Nowy odcinek Sera Muthsera czy ser? Nowy odcinek ser. Nowy odcinek. Witam. Dziś porozmawiamy sobie m.in. o akawirskiej inwazji i o początkach dynastii Reman. Jednak zanim do tego dojdziemy, przyjrzyjmy się nieco bliżej rasie Tsaesci. Jest to rasa pochodząca z kontynentu Akavir. Ich królestwo zajmuje niemal całą jego zachodnią połowę. Tsaesci są znani jako niezwykle agresywna rasa, która dąży do nieustannych podbojów i powiększania granic swego terytorium. Zatrzymajmy się w tym momencie i zadajmy sobie ważne pytanie, jak Tsaesci wyglądają? I tutaj być może większości z Was przychodzi na myśl ich standardowy opis, czyli że byli to wampiryczni wężoludzie. Nawet po wpisaniu hasła w Google wyskakuje nam mnóstwo grafik przedstawiających różne wężowe potwory. A co gdybym wam powiedział, że wampiryczni wężoludzie nie byli wcale ani wampirami, ani wężoludźmi? Tak naprawdę Tsaesci wyglądali jak ludzie rasy azjatyckiej, najprawdopodobniej wzorowani byli na Mongołach albo Japończykach. W księgach można wyczytać, że Tsaesci byli pokryci łuską barwy złotej, co jest tylko metaforą. Złota łuska oznacza dosłownie żółtą skórę. Więc skąd ten jakże mylny opis tej rasy? Od czego ci wężoludzie się wzięli? Cóż, nie wiadomo tego na pewno, ale możliwości jest kilka. Jedna z teorii mówi, że Tsaesci byli zmiennokształtni. Możliwe, że mamy tu nawet do czynienia z klątwą lykantropii Hircyna. Tyle, że zamiast przemieniać się w wilki lub niedźwiedzie, Tsaesci zmieniali się w duże węże. Tsaesci jako lud skupiający się głównie na walce mogli celowo szerzyć lykantropię wśród swych żołnierzy, aby zwiększyć ich zdolności bojowe i przetrwania w trudnym terenie. Inna teoria mówi natomiast, że mamy tu do czynienia ze zwykłą propagandą. Kiedy Tsaesci najechali Tamriel, o czym będę mówił za chwilę, wydali się oni tak przerażający dla tamtejszych ludzi, że bardowie w swych pieśniach nieco podkoloryzowali rzeczywistość i opisywali najeźdźców nie jako ludzi, lecz potwory. I po wielu latach powtarzania tychże pieśni i opowiadań, wizerunek wężowych demonów na stałe zakorzenił się w psychice mieszkańców Tamriel.
Jakkolwiek by nie było, wizerunek ludzi węży jest błędny i nie należy go brać dosłownie. Co zaś tyczy się ich rzekomego wampiryzmu, Tsaesci byli znani z tego, że pożerali ciała pokonanych wrogów. Wiąże się to ściśle z ich religijnością i ludowymi wierzeniami. Wiele dzikich ludów Afryki, Oceanii i wysp Morza Karaibskiego praktykujących kanibalizm wierzy, iż zjadając ciała, właściwości zjadanej osoby, takie jak na przykład jej męstwo, siła czy inteligencja, przechodzi na osobę zjadającą. Tsaesci, mając podobne wierzenia, pili krew i pożerali ciała innych ras, Tangmo, Potunów, Akaviri, a nawet smoków. A w trakcie inwazji najpewniej również praktykowali ten zwyczaj na mieszkańcach Tamriel. Stąd właśnie wzięło się określenie Tsaesci mianem wampirycznych istot. Wróćmy zatem do historii. Tsaesci żyli na Akawirze, atakowali sąsiadujące rasy, porywali ich jako niewolników i pożerali. Ale znali oni tylko Akavir i nie wiedzieli, że istnieje coś za bezkresnym oceanem. Tak było aż do czasów, kiedy to do brzegów Akawiru nie dopływały pojedyncze statki żeglarzy i odkrywców z Tamriel. To dało Tsaesci znak, że za wielką wodą może istnieć inny kontynent i inne rasy. Tsaesci długo nie zwlekali i wysyłali w stronę Tamriel swoich własnych zwiadowców. A gdy podejrzenia się potwierdziły, Tsaesci przyszykowali wielką wojenną wyprawę w celu podboju nowych, nieznanych lądów i zaatakowali kontynent Tamriel. Tak rozpoczęła się słynna akawirska inwazja. Wężoludzie dokonali desantu na brzegach południowego Morrowind i posuwali się sukcesywnie w głąb kontynentu, przez wschodnie Cyrodiil, aż po południowe Skyrim. Nikt nie mógł ich zatrzymać, a wszelkie straty Tsaesci szybko uzupełniali wciąż nadpływającymi posiłkami z Akawiru. Taki stan rzeczy utrzymywał się aż do pojawienia się na placu bitwy jednego człowieka, Remana Cyrodiila. Zatrzymajmy się tutaj na chwilę ponownie i opowiedzmy sobie, kim był Reman Cyrodiil. Cofnijmy się kilka lat wstecz, po wielkiej dziesięcioletniej wojnie sprawiedliwości, o której wspomniałem w odcinku odnośnie dynastii Alessi. Ostatni potomek z rodu Alessi w końcu zmarł. Cesarstwo Alessi rozpadło się i podzieliło na kilka mini państewek zarządzanych przez szlachtę. Zaś smoczy amulet, symbol przymierza pomiędzy Akatoszem a ludźmi, po prostu zaginął.
Taki stan rzeczy trwał aż przez niemal 400 kolejnych lat. Po tym czasie, według słynnej legendy, jeden z władców owych mini państewek, król Chrol, miał wizję, iż Tamriel wkrótce zaatakują ludzie węże. Udał się więc na wyprawę, aby umocnić granicę swego państwa. Podczas tej wyprawy Chrol spotkał ducha samej Alessi. Chrol wyznał jej swą miłość i zaczęli ze sobą współżyć, aby spłodzić dziecko. Nie wiadomo, czy tak faktycznie było. Następnego dnia rycerze znaleźli martwe ciało króla Chrola pośrodku pustkowia, obok tajemniczego, niewielkiego kopczyka ziemi. Ale wszystko wskazuje na to, iż ta legenda może być prawdziwa, gdyż przez następne 9 miesięcy kopczyk rósł i po 9 miesiącach wyrósł na wielką górę, znaną dziś jako Golden Hill. Pasterka owiec z pobliskiego gospodarstwa imieniem Sedienna usłyszała płacz dochodzący ze szczytu wzniesienia. Wspięła się na nie i odnalazła tam chłopca, noworodka, na którego szyi wisiał sam smoczy amulet, amulet królów. Pasterka nadała dziecięciu imię Reman i postanowiła, że go wychowa. Reman był niezwykłym dzieckiem. Już od urodzenia mówił głosem dorosłego mężczyzny. Był niezwykle ambitny i waleczny i dążył tylko do jednego celu, aby odbudować upadłe cesarstwo. Był znany ze swojego słynnego okrzyku „Jam jest Cyrodiil, chodźcie do mnie”, od którego wzięło się jego nazwisko Reman Cyrodiil. Później, mając zaledwie 12 lat, sam zdusił rebelię Kolowian i wymusił posłuszeństwo na wszystkich kolowiańskich królach, samym tylko swym autorytetem i charyzmą. Królowie chcieli podążyć za nowym smoczym dzieckiem. Wróćmy teraz do tematu inwazji. Gdy tylko Tsaesci zbliżyli się do granic Cyrodiil, Reman bardzo szybko zmobilizował i zjednoczył ze sobą całe Cyrodiil, High Rock oraz Skyrim do walki z najeźdźcą. Do bitwy dołączył się nawet sam Vivec z armią Dunmerów. W bitwie pod Pale Pass armie Remana i Viveka otoczyły i z łatwością pokonały armię Tsaesci. Tak też oto słynna akawirska inwazja dobiegła końca. Reman, pozytywnie zaskoczony siłą i inteligencją Tsaesci, zaproponował niedobitkom, by do niego dołączyli. Ci zaś, uznając wielkość i boskość Remana, zaakceptowali jego ofertę i objęli rangi oficerów oraz osobistej straży przybocznej szlachty.
W tym roku 2703 pierwszej ery, w którym Reman zjednoczył Cyrodiil i pokazał całemu światu swą siłę, narodziło się nowe cesarstwo Tamriel. Reman, zgodnie z przeznaczeniem, które nosił na swych barkach już od dnia poczęcia, koronował się na cesarza i zapoczątkował nową dynastię, dynastię Remanów. Tak oto cesarstwo Tamriel odrodziło się niczym feniks z popiołów. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić suba oraz lajka. Zapraszam również do innych moich filmów. No i cóż, do zobaczenia.